Nie żyje nurek, jego ciało wyłowiono z wody. Właśnie ujawniono, kim był, trudno uwierzyć. Tragiczne informacje przekazał w niedzielę dyrektor Morskiej Służby Poszukiwania i Ratownictwa Sebastian Kluska. W ostatnich godzinach trwały intensywne poszukiwania nurka, który zaginął w wodach Zatoki Puckiej niedaleko Jastarni. Mężczyzna został odnaleziony martwy. W mediach przekazano, kim była ofiara. Jest oficjalny komunikat. Nurek zaginął podczas rekreacyjnego nurkowania, tragedia na Zatoce Puckiej. W sobotę dziewiątego listopada nad ranem do służb wpłynęło zgłoszenie o osobie, która zaginęła podczas rekreacyjnego nurkowania w wodach Zatoki Puckiej. Grupa nurków schodziła do wody niedaleko wraku O R P Ślązak. Jeden z mężczyzn nie wynurzył się na powierzchnię. Wiadomo, że nurkowie schodzili pod wodę na głębokość około dwudziestu siedmiu metrów. Rzecznik Morskiej Służby Poszukiwania i Ratownictwa Rafał Gek przekazał, że w pewnym momencie grupa się rozdzieliła. W umówionym czasie mieli spotkać się na powierzchni, ale wypłynął tylko jeden płetwonurek, dodał. Natychmiast rozpoczęto akcję poszukiwawczą, która trwała przez kilkanaście godzin. W sobotę wieczorem została przerwana. Poszukiwany nurek nie żyje, przekazano tragiczne informacje. W akcji poszukiwawczej wzięły udział Straż Graniczna, Straż Pożarna oraz S A R. Jeszcze w sobotę służby pracowały do godziny osiemnastej trzydzieści. Dyrektor Morskiej Służby Poszukiwania i Ratownictwa Sebastian Kluska poinformował, że zakończono aktywną część poszukiwań, a jednostki wracają do baz. W niedzielę poszukiwania zostały wznowione. dziesiątego listopada nad ranem przekazano tragiczne informacje. Służby niebawem po wznowieniu poszukiwań odnalazły ciało zaginionego nurka. Mężczyzna nie żyje. W mediach społecznościowych wkrótce pojawiła się informacja, że był on żołnierzem dowództwa komponentu Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni. Wojsko wydało oficjalny komunikat w sprawie tragicznych wydarzeń. Jak podkreślono, sytuacja nie miała związku ze służbą.
Wojsko wydało komunikat w sprawie śmierci żołnierza. Wojska Obrony Cyberprzestrzeni opublikowały w niedzielę komunikat, w którym przekazano kondolencje bliskim zmarłego żołnierza. Z ogromnym smutkiem informujemy, że dziś znalezione zostało ciało naszego kolegi, żołnierza dowództwa komponentu Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni, który realizując swoją pasję zaginął wczoraj podczas nurkowania na Bałtyku. Tragiczne zdarzenie nie miało związku ze służbą wojskową, czytamy.